Witam Was, kochani. Dawno do Was nie mówiłam, jakoś czas leci. Już są święta tuż, tuż, no więc chciałam powiedzieć, co ja porabiam. Co ja porabiam? Korzystam z wszystkiego, co się nadarza. Ostatnio byłam tydzień temu w Zamku Książ na pięknych wystrojach takich właśnie świątecznych. Później byłam trochę chora, tak 3 dni mnie wyłożyło, trochę na grypę, co ja na grypę 27 lat temu chorowałam. Obliczyłam może 30. Teraz po raz drugi, no ale przeszło łagodnie. Później byłam na występie Baciary, później byłam na koncercie takim, wiecie, orkiestra taka dęta. Dzisiaj jest czwartek, jak zwykle taneczne wieczorki, więc bawię się. No i potem po niedzieli coś pomyślę o świętach. Poniedziałek, wtorek jadę jeszcze do Wrocławia, bo mam umówione terminy, także coś tam od środy ruszę ze świętami, no. Kochani, mam tak rozplanowane, że ja się nie narobię, nie napracuję, a święta się odbędą, a ja powitam je uśmiechem, z radością, wypoczęta, zrelaksowana, bo ja tam szaleć nie będę, okien pucować nie będę, porządków dla sanepidu nie będę robić, także już mam tak, wiecie, poustawiane. Zrobiłam sobie wcześniej w tamtym tygodniu jeden wieczorek krokiety, jeden dzień sobie zrobiłam pierożków parę, wiecie, tak na styk, parę uszek, co ja za 40 lat małżeństwa drugi raz robię to. A dlaczego? Bo mi się nie chciało. Jak wyjeżdżałam, to miało się z sensem, żebym ja przyjeżdżała przed świętami i w wir pracy wpadała. A że teraz nie wyjeżdżam, jestem w domu, troszeczkę mam więcej czasu, więc sobie to zrobiłam. A że u mnie jest Wigilia, więc po prostu zrobiłam, żeby moja rodzina się cieszyła. Więc kochane dziewczyny, kobiety, znajomi, przyjaciele i wszyscy nowi, którzy mnie obejrzycie, nie szalejcie. Nie ma sensu. Co cię obchodzą okna? Czy ty je umyłaś? Czy tam pod szafką wygrzebałaś te śmieci, czy nie wygrzebałaś? Ja zawsze to powtarzam. Kobieta musi być taka perfekcyjna. A później spójrz na siebie, jak spędzasz te święta. No jak? Zmęczona, padnięta, zestresowana, zasmucona, zdołowana, bo oczywiście cię nikt nie pochwali, nikt cię nie doceni w większości, więc po co ci to, kochana kobieto? Ja już zapisałam się też na Sylwester. Za tydzień przed świętami też są tańce, nie wiem, czy przyjdę, czy nie, dlatego że tu jest tak kameralnie, parę osób nas jest. Zapytam tych znajomych, co zawsze chodzą, jak przyjdą, to może ja przyjdę. Także widzicie, pełen luz, pełen relaks, spokój, radość, uśmiech na mojej twarzy. No co wam będę mówić? Święta są 2 dni.
A przygotowań ile do tych świąt? No ile przygotowujecie się do tych świąt wcześniej? Ja to zrobię błyskawicznie. Ja, Bożena, wróżka, czarodziejka, wiecie, tu się będę uśmiechać, tu będę tańczyć, tu w rytm muzyki, tu będę się kołysać, tam się jakieś ciasteczko upiecze, tam coś się zrobi. A resztę pomodli, skrzaty. No to kochani, w ten przedświąteczny czas, bo nie wiem, czy będę mogła do Was jeszcze coś nagrać, nie ze względu braku czasu, tylko miejsca, no bo wiecie, u mnie w domu się nie można nagrać, bo się wszystko przemieszcza, rodzinka chodzą i tak dalej, ktoś tu dzwoni, ktoś przychodzi, dzwonek, telefon i tak dalej, ale jak mi się uda gdzieś jeszcze znaleźć kącik, to być może do Was pogadam, a póki co puszczam do Was oko. Z przymrużeniem oka potraktujcie te święta. Bo nie ma to jak pełen relaks, radość, uśmiech i przyjemność. Bo jeżeli nie będziesz miała, kobieto, z tego przyjemności, szkoda twojego zachodu, szkoda twojego wysiłku, szkoda twojej pracy i twojego czasu. No to buziaki.